Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Po ulicach amerykańskich miast jeździ coraz więcej nowoczesnych, aerodynamicznych samochodów. W niepamięć odchodzą barokowe krążowniki. Trochę tego amerykańskiego kolorytu postanawia przenieść do Europy Opel, jednak jest to zadanie wysoce karkołomne, gdyż rynek Starego Kontynentu jest bardzo konserwatywny. Odpowiedzią Opla jest model Rekord, któremu chcielibyśmy przyjrzeć dzisiaj się bliżej. Efektem ryzyka inżynierów Opla był prezentowany Rekord generacji C, który zastąpił produkowanego przez zaledwie rok starszego brata o oznaczeniu B. Samochód zaoferowano w licznych wariantach nadwoziowych. Najpopularniejsze były oczywiście królujące wówczas na ulicy sedany, zarówno czterodrzwiowy, jak i niespotykany we współczesnej motoryzacji prezentowany dwudrzwiowy. W gamie znalazło się również kombi w wersji trzydrzwiowej oraz po raz pierwszy w historii modelu również wyposażone w pięcioro drzwi. Seryjną ofertę uzupełniała wersja dostawcza, a w zewnętrznych firmach montowano również dwa rodzaje kabrioletu, opartego na dwudrzwiowym sedanie oraz na zaprezentowanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym coupé. Model napędzała niezbyt bogata gama silnikowa, na którą składały się czterocylindrówki o pojemności jeden przecinek pięć, jeden przecinek siedem i jeden przecinek dziewięć litra, w znacznej mierze odziedziczone po poprzedniku. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego oferowano wprawdzie również motor sześciocylindrowy, znany z flagowych modeli Kapitan i Admiral, ale z uwagi na jego anachroniczność oraz osiągi zbliżone do czterogarowego silnika jeden dziewięć, pozostał on w ofercie tylko w najdroższej wersji coupé, gdyż jak uważano, takim autem należało poruszać się z odpowiednią liczbą cylindrów. Mały wybór jednostek nie przeszkodził Rekordowi stać się bardzo popularnym samochodem, z łączną produkcją na poziomie blisko jeden przecinek trzy miliona sztuk, co dało mu tytuł pierwszego Opla klasy średniej, który znalazł ponad milion nabywców. Z ekonomicznego punktu widzenia wszystko więc zagrało. W tamtych czasach włodarze koncernów motoryzacyjnych walczyli jednak o coś więcej niż tylko słupki sprzedaży. Nowym modelem Opel chciał również zmienić wizerunek marki. Dziś w tym celu zapewne wprowadzono by do sprzedaży trzy kolejne modele S U V-ów, wtedy imidż poprawiało się wyższymi osiągami. A w tym celu Opel potrzebował nowego samochodu. Jak się okazało, wystarczył nowy stary samochód. Zasada była prosta. Na warsztat wzięto sześciocylindrowego Rekorda i z jednej strony postanowiono wprowadzić w nim na tyle dużo zmian, by bez wyrzutów sumienia nadać mu nową nazwę. Z drugiej zaś, w celu obniżenia kosztów, postanowiono wykorzystać jak najwięcej elementów z innych modeli. Tak powstał Opel Commodore.
W aucie przez całą jego historię stosowano trzy silniki, odpowiednio o pojemności dwa dwa, dwa i pół oraz dwa osiem litra. Co ciekawe, najmocniejszy był ten środkowy. W wersji z zastosowanym po raz pierwszy w historii wtryskiem paliwa marki Bosch, przypominam, że były to lata sześćdziesiąte, osiągał imponujące jak na owe czasy sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Zmiany nie ominęły również zawieszenia oraz przeniesienia napędu. Z uwagi na to, że Rekord dzięki wielowahaczowemu zawieszeniu z przodu wyposażonemu w stabilizator prowadził się bardzo dobrze, T W Commodore wystarczyło jedynie odpowiednio zestroić na bardziej sportową nutę. Podobnemu zabiegowi poddano skrzynię biegów, wprawdzie topową, ale zaledwie czterobiegową, którą odpowiednio skrócono. W przeciwieństwie do Rekorda nie stosowano oczywiście skrzyni trzybiegowej oraz czterobiegowego oleomatu z napędem automatycznego sprzęgła. Stosowano za to automaty, nowszy trzybiegowy oraz starszy o zaledwie dwóch przełożeniach. Samochód produkowano w trzech nadwoziach, sedanach w wersji dwa D oraz cztery D, które bez przesadyzmu możemy nazywać protoplastami dzisiejszych aut typu B M W M trzy i M cztery, a także zdecydowanie najładniejszej, prezentowanej w naszym materiale odmianie coupé. Trzeba przyznać, że w przypadku tego nadwozia baza do modyfikacji okazała się stylistycznie niezwykle wdzięczna. Dynamiki i odpowiedniej dawki stylu z pewnością dodają bezramkowe szyby i brak środkowego słupka. Mimo zdecydowanie bardziej indywidualnego charakteru, prezentowane coupé zachowało wiele cech wspólnych dla pozostałych rekordów. Przykładem może być tutaj aerodynamiczny tył, tworzący tak zwane krągłe biodra. Styliści otwarcie przyznawali się do inspiracji butelką Coca-Coli, symbolem ówczesnej popkultury. Co ciekawe, Opel był przygotowany na chłodne przyjęcie takiego projektu i w zanadrzu miał dużo bardziej zachowawczy projekt samochodu, gotowy w każdej chwili do wdrożenia.
Również nisko poprowadzona maska, krzyk designerskiej mody tamtych czasów, to element wspólny wszystkich rekordów. W tym miejscu warto zaznaczyć, że inżynierom Opla sztuka ta, w przeciwieństwie do konkurencji na przykład z koncernu Volkswagena czy B M W, udała się bez uciekania do pochylenia motoru, a jedynie poprzez pomysłowe wykorzystanie w silniku układu C I H zamiast tradycyjnego O H C. Żądnym technicznej wiedzy spieszę z wyjaśnieniami. Wałek rozrządu nadal umieszczony był w głowicy, ale w przeciwieństwie do układu O H C sterował on pracą zaworów poprzez dźwigienki, gdyż umieszczony był pod popychaczami. W efekcie silnik zyskiwał na kompaktowości, a co za tym idzie okazywał się niższy. Pozostałe elementy wspólne z rekordem pomogły Commodore również na poziomie kosztów. Dzięki zastosowaniu elementów produkowanych masowo, cenę końcową dość skutecznie udało utrzymać się w ryzach, a serwisowanie auta nie przyprawiało o palpitację serca. Jak udało mi się ustalić, Opel u progu lat siedemdziesiątych żądał za Commodore około trzynaście i pół tysiąca marek. Dla porównania, sześciocylindrowe Porsche dziewięćset jedenaście charakteryzowało się nieco lepszymi osiągami, ale kosztowało dwa i pół raza więcej. Dodatkowo swoją prędkość maksymalną Opel rozwijał bez problemu, a dzięki dopracowanej aerodynamice i silnikowi z przodu był bardzo stabilny, czego nie można powiedzieć o Porsche. Dziś wspomniane dwieście kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej może u współczesnych kierowców wywołać uśmieszek, zwłaszcza że szybciej można podróżować Oplem Corsą. Ale pod koniec lat sześćdziesiątych takie wartości zapewniały absolutne panowanie na lewym pasie autostrady.
O sukcesie Commodore zadecydowały również jego różnice względem Rekorda. Czarny grill uznawano wtedy za sportowy. Po raz pierwszy w historii marki zastosowano również przedni spoiler, którego zadaniem była stabilizacja samochodu podczas jazdy z wysokimi prędkościami. O odpowiedni imidż dbały również odpowiednie emblematy. Różnice dotknęły również inne części nadwozia. Przykładowo tył auta zdobi podwójna końcówka wydechu. Do tego dochodziła możliwość indywidualizacji modelu, jak chociażby poprzez winylowy dach obecny tutaj, dodatkowe naklejki, matowa maska, czy też dodatkowe reflektory. O odpowiedni klimat dbały również dodatki we wnętrzu, takie jak skórzana kierownica, czy też dodatkowe zegary. Warto również wspomnieć, że poza osiągami Opel stawiał również na bezpieczeństwo. Rekord charakteryzował się bardzo sztywnym nadwoziem, wyposażono go również w tak zwaną bezpieczną kolumnę kierownicy, która w razie wypadku ulegała pęknięciu i nie raniła kierowcy. Za dodatkową opłatą można było również mieć na pokładzie pasy bezpieczeństwa i zagłówki. A jak żyje się z półwiecznym klasykiem na co dzień? Przekonajmy się. Zapraszam teraz na krótką rozmowę z właścicielem auta. Cześć Tomek.
Witam.
Na początek tradycyjne pytanie. Jak ten samochód trafił do Ciebie?
No, trafił do mnie <laughs> poprzez zakup. A zakup dlatego, że po prostu wiedziałem, jaki to jest model auta i chciałem mieć taki samochód. Chciałem mieć dokładnie ten model. Trafiło się ogłoszenie w Niemczech pod francuską granicą. Bez zastanowienia pojechałem, kupiłem, przywiozłem i mam.
No właśnie, opowiedz trochę o tym samochodzie, bo mamy tu do czynienia z topowym modelem w topowej wersji.
Tak, dokładnie. No jest to Opel Commodore z ostatnich lo-, e, lat produkcji. Jest to wersja coupe, e, z winylowym dachem i dodatkowo jest to wersja G S E, która wychodziła już pod koniec właśnie lat produkcji tego modelu i była to absolutnie najdroższa, najbogatsza wersja, dlatego że ten silnik, e, posiadał jeden z pierwszych, e, wtrysków, e, bezpośrednio wtrysku paliwa, e, oplowskiego. No i, i był to silnik dwa i pół litra, sto pięćdziesiąt koni, co na tamte czasy było naprawdę wow.
Tak, z tego co wiem, samochód spokojnie osiągał dwieście kilometrów na niemieckiej autostradzie i, i siał postrach przy, wśród czterocylindrowych Porsche. No, sześciocylindrowe były ciut szybsze. W jakim stanie samochód kupiłeś?
Dokładnie tak. No, stan tego auta był, powiedzmy, że jeżdżący, no ale wymagający, e, remontu, no prawie że generalnego.
No właśnie, a jakie prace przeprowadziłeś?
No, częściowo było przeprowadzone prace blacharskie. Oczywiście szukałem takiego auta, żeby kupić go w dobrym stanie blacharskim, ponieważ, e, ponieważ posiadałem już wcześniej, e, takie auto, które posiadam do tej pory, identyczną wersję, z tym, że właśnie w stanie blacharskim bardzo kiepskim. I, i tam po prostu remont, e, remont by po prostu był o wiele, wiele droższy i dużo, e, pochło-, dużo więcej czasu by pochłonął. Dlatego postanowiłem, e, wydać troszkę więcej pieniążków, ale kupić auto w stanie blacharskim takim do, powiedzmy, szybszego remontu. I, i udało się, udało tak, takie auto znaleźć. Tak, tak naprawdę miał bardzo mało wymienionych elementów blacharskich, ale były to, były to jakieś tam, e, wymiany, e, tych elementów.
No i potem lakierowanie, przygotowanie do lakierowania, lakierowanie, obszycie wnętrza na nowo i, i to, no i praca mechaniczna, wiadomo, wszystkie, wszystkie zawieszenia, wszystkie układy napędowe, wszystko przejrzane, na nowo rozebrane, poskładane, o takie, takie rzeczy.
Wiem, że przy samochodach zabytkowych bardzo ważna jest yy, kompletność, jeśli idzie o detale. Jak było w tym przypadku?
No w, w tym przypadku było, tak jak wspomniałem, no był, był raczej w dobrym stanie, można powiedzieć, jak na, jak na auto do remontu był w bardzo dobrym stanie. Te, tych detali dużo ocalało i były one w dobrym stanie. E, aczkolwiek e, razem z kolegą, który odbudowywał właśnie podobny model Opla Rekorda, zakupiliśmy, bodajże już teraz nie pamiętam, ale bodajże trzy, trzy auta takie w stanie agonalnym i, i z tych aut gdzieś tam pozyskiwaliśmy jakieś detale, które no, u nas brakowało i w ten sposób uzupełniliśmy auta o naprawdę pełne wyposażenie, pełne w te detale. No oprócz, oprócz tego posiadamy dużą bazę jeszcze części zapasowych i takich właśnie detalicznych.
No właśnie wspomniałeś o częściach zapasowych. Jak jest z ich dostępnością w dzisiejszych czasach?
No jeśli chodzi o, o nowe części podzespoły zawieszenia czy układu hamulcowego, no nie ma, nie ma z tym problemu. Jak również części blacharskie, jak również te detale, które wspominaliśmy, w zasadzie ciężko było wymienić, co jest niedostępne, bo, bo tak naprawdę znam dużo sklepów i w Niemczech, czy w Holandii, które są bardzo dobrze zaopatrzone w najmniejsze, najmniejsze gumeczki, reparaturki, uszczelki. No, no naprawdę uważam, że większość rzeczy jest naprawdę bardzo dobrze dostępna.
Z tego co wiem, tych aut powstało niewiele, coś około siedmiu tysięcy. Czy masz wiedzę, ile mogło ich ocaleć jeszcze do dziś?
No ja powiem szczerze, że nie spotkałem drugiego takiego w Polsce. Nie spotkałem w ogóle drugiego Commodore A Coupe. Wiem, że są, na pewno są. Na oczy jeszcze nie, nie, nie widziałem. Nie wiem jak z wersją G S E, bo, bo o takiej wersji jeżdżącej G S E to już na pewno nie słyszałem. I, no i mówię, no ile z tego ocalało ogólnie na świecie, też nie mam, nie mam takiej wiedzy. Wybieram się może w tym roku, jak nie to w przyszłym, na, na jakiś taki właśnie zlot dokładnie tych modeli do, do Niemiec i, i tam może, tam może zobaczę coś więcej, może dowiem się coś więcej o tych samochodach.
Jak się jeździ takim samochodem?
A bardzo fajnie. Lubię nim jeździć, bo pomimo tego, że no, auto akurat w moich, w moich rękach musi być zmodyfikowane, ponieważ gdzieś tam mam we krwi modyfikację samochodów, nie tylko, nie tylko takich właśnie klasycznych. Dlatego tutaj modyfikacją przede wszystkim pierwszą jest zawsze obniżone zawieszenie, ponieważ auto wtedy zyskuje na wyglądzie, trochę charakterze sportowym. Auto ma też zmieniony silnik, no oczywiście na bardzo podobny, który był, generalnie blokiem się nie różni, ale ma podniesioną moc. Poza tym wnętrze jest oryginalne, więc fotele <laughs> na sprężynach bardzo wygodne, sprężyna plus gąbka i, i tym bardzo się dobrze jeździ. Ja, ja tym autem podróżuję z całą rodziną, z moimi dziećmi, z żoną.
Mamy do tego przyczepę kempingową, ciągniemy kemping z tym, jeździmy po całej Polsce, także na tutaj na komfort nie można narzekać. Wiadomo, że to nie jest nowoczesne auto i, i nie jest w nim tak, tak cicho, e, nie ma też klimatyzacji, e, i, a, ale no tak kiedyś ludzie jeździli więcej, jeżeli kiedyś tak jeździli, to, to teraz też można, uważam.
Wiem, że to nie twój jedyny zabytkowy Opel, jaki posiadałeś. Czy ogólnie polecasz yy, na rozpoczęcie przygody z Youngtimerami yy, markę Opel?
Tak, ja uważam, że, że Ople z tamtych lat były bardzo dobrymi autami i dopiero później gdzieś, gdzieś ta, ta klasyka <laughs> tych, tych, tej rdzy oplowskiej gdzieś tam przeszła na te późniejsze modele, ale te wcześniejsze modele, jak właśnie z tych roczników, czy chociażby Opel Ascona B, no one posiadały na tył napęd. Te auta dawały jakąś naukę jazdy, szkołę jazdy tej właśnie tylnonapędowej. Bardzo dobrze się prowadziły, no i przede wszystkim były no, niezawodne. Te, te, te samochody się nie psuły. Ja, jak ja mówię, jak miałem kilka tych Opli mi się przewinęło przez ręce, żaden nigdy w trasie nie zawiódł jakiejś poważniej, poważniejszej awarii. Także jak najbardziej taką przygodę mogę polecić każdemu z takim Oplem, ponieważ mówię, są to niezawodne auta, a dostępność części, no do tej pory można skup-, skupić się w sklepie na pewno jakieś e, e, części tak od razu z półki z ręki.
Czyli rozumiem, że obecną sytuację Opla chcesz przemilczeć.
No, jak każdego e, samochodu, który jest teraz produkowany.
I tym optymistycznym akcentem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Commodore był dla Opla olbrzymim sukcesem. I choć liczba sprzedanych egzemplarzy nie powala, liczył się przede wszystkim aspekt marketingowy. Dzięki Commodore Opel dołączył do najszybszych i do najlepszych. Aż dziw bierze, że firma przeżywa dziś poważne perturbacje. Wierzę jednak, że pod nowym zarządem odzyska dawny blask.